Universal Studios Maćka i Janusza przedstawia odcinek z serialu Poloneziarz i Beemiarz pod tytułem Myjnia z pierdolnicy zjebanej. Kurwa Janusz, przestań marudzić, bo znowu mnie wkurwiasz do cholery jasnej. Jakbyś tak nie zapierdalał po błocie, to byś nie miał objebanego błotem auta, bo kurwa zadriftować mu się zachciało, chuj ci w dupę ty kurwo. Janusz, w ogóle odpierdol się ode mnie, chuju pierdolony. Spierdalaj szmaciarzu beemiarski pojebany, dobra zsuń dupę, bo będę mył moje autko. Ale po co coś zrobimy w ogródku, wsiadaj i jedź do tyłu, a ja coś przygotuję. Dobra, wypierdolę te wszystkie dechy z tartaku i zrobimy własną myjnię darmową, a nie od tych chujów z innych myjni będę brał kasę. Janusz, chodźcie, przejadę skurwysynu. Sam siebie przejedź, będę miał przynajmniej od ciebie spokój, ty idioto leszczu spod bazaru. Dobra, zamknij ryj pajacu pierdolony. Janusz, zobacz, miarkę przyniosłem. Dobra, dawaj mi ją i zapierdalaj po szpachel kurwa mać, bo od 5 miesięcy obiecujesz i jeszcze szpachla kurwa jego zajebana mać nie ma w mojej lodówce. I tak ci nie kupię, bo całą zeżresz i dla mnie nic nie zostawisz, tak jak wtedy setkę całą wyjebałeś, a mi kurwa ani kropla nie dałeś. Ty mi tu kurwa na wszystkich świętych Poltka rozjebałeś, rozebrałeś się i biegałeś na golasa po ulicy, a ja musiałem ci wtedy napierdolić, bo jeszcze kurwa fikałeś. A chuj ci w dupę ty stary chuj wypierdolony jebany debilu, i po co my się tutaj przeprowadzaliśmy? Bo tak naprawdę to my tylko pilnowaliśmy w bloku mieszkań i domów nie sprzedałem. Nie no, powinienem cię teraz zajebać siekierą, zara ja ciebie zajebie wyjebany w kosmos jebany betoniarzu. Dobra, pizda mi tam Janusz, bo mnie wkurwiasz pojebany poloneziarzu. A ty chujowy beemiarzu. Dobra Janusz, koniec kłótni, bo to się zara rozwinie do bijatyki. No dobra, dobra. A w ogóle czemu ty nie mówiłeś, że miałeś dziewczynę w 2002 roku? No bo mi się nie chciało, a poza tym kurwę rzuciłem, bo mnie wkurwiała, teraz ją widzę często jak chodzi po ulicach Poznania, jak jeżdżę do pracy. Janusz, stop. Nic ci nie jest Janusz? Nie, wszystko w porządku, tylko myślałem, że na zawał pierdolne. To dobrze, bo myślałem, że będę płakał. Tam nie płacz, nic się nie stało, wszystko w porządku. A teraz zobacz, jaka myjnia nam wyszła i się nie martw już o mnie i nie zaczynaj płakać. Dobra, nie będę, choć Janusz wypróbować, a co Maciek z moim polonezem, bo się o niego kurwa mać martwię. Karoserię naprawiają, wcześniej silnik się rozjebał, ale naprawili, to zajebiście.
Co to kurwa Janusz? No jak chcesz myjnie kurwa próbować, to muszę to podłączyć, żeby wszystko działało jak ta lala. Janusz, ja myślałem, że ty nic nie umiesz kurwa mać. Umiem, bo jestem mechanikiem przecież z zawodu, nie? Ano kurwa jo. I cyk odkręcamy. Dobra, to jak leci woda, to teraz trzeba włączyć tą pierdoloną szmatę czyszczącą i będzie chujowo dobrze. Okej, teraz wpierdalamy do kontaktu ten kabel od tych suszarek z bazarku. Teraz Maciek weź ten hak i podpierdol go pod swoją BMK. Dobra, to zapierdalam. Coś ciężko to chodzi, chyba to pierdolne zara, no to wczepiamy. Eno nie gadaj do chuja czarnego, że nie ma haczyka. Może gdzieś bardziej pod spodem, gdzieś pod silnikiem. Dobra, jebać, włączamy, no gdzie to kurwa mać jest, ja pierdolę. Chyba tego kurwa nie ma, co jest kurwa mać, gdzie to mnie ciągnie. No faktycznie ta ciągarka stała 3 lata i zardzewiała kurwa pierdolona. Kurwa pomocy ludzie, to mnie zaraz zabije, nie no jeszcze kurwa szampony Janusz zajebiecie. Może na oliwie to się polepszy, kurwa macia. No trochę lepiej, jeszcze kurwa wiebie tego smara. Ja pierdolę kurwa mać pomocy, to mnie maca i ociera. To chyba nigdy nie stanie Janusz kurwa debilu zajebany pomocy kurwa, bo to mnie maca wszędzie. O Boże kochany nazarejski Maciek, co się stało? Gówno się stało na pierdolnicy, to włączałeś teraz cały czerwony jestem od tego macania i ocierania, powinienem ci zajebać w ryj kutafonie zjebany. Ale chociaż kąpiel miałeś i pachniesz ładnie, spierdalaj i idź to jakoś podpierdol, bo nie umiem. Kurwa debil jebany. Jak on nie mógł tego zaczepić, to dopiero grubas pornograficzny. Dawaj startuj. No to cyk zapierdalamy na myjnie. Jakoś idzie, a jak nie pójdzie to się wkurwie i wypierdolę wszystko za płot i pójdę na drzemkę. Ty to byś cały czas spał grubasie jebany. Czemu to nie leci żeż kurwa mać? O kurwa moje oczy, ty do pierdolnicy zjebany wężu. Ua ha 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 he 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 kurwa jaki debil, jaka szmata głupia he he he. Zamknij mordę. O żeż kurwa jego mać, otwarta szyba jest w BMC. Szybko kurwa, bo wody potąd będzie. O nie, tylko nie to nie. Czego beczysz, zamknę tą szybę. O nie nie nie. Uf dobrze, dzięki Janusz, a spierdalaj chuju. Weź kurwa lepiej patrz zanim cię pierdolę. Dobra cicho bądź. Oż kurwa moja felga. I bardzo dobrze Maciek, mogło jeszcze karoserię wyjebać. Ryj kurwa pizdo. O pierdolę Maciek, myjnie nam rozjebało. Kurwa mać jebana felga.
Dobra, kurwa mać, stop z tym pierdolstwem dojebanym. Janusz, co ja teraz pocznę myjnie nam rozjebało BMW, brudne felgi powylatywały, teraz nie wiem, co zrobić, idź się nachlać. O kurwa, aż taki brudny, no, to namaluję buźkę. O pierdolce deszcz, no to kurwa zajebiście, auto mi umyje przynajmniej, a Maciek, nie przejmuj się felgami, bo wyglądały jak z malucha, no wiem, brzydkie były. Dawaj sami umyjemy auto, Maciek, no dobra, tylko damy płynu do mycia. No to teraz autko się błyszczy, Janusz, dzięki, a nie ma za co, niech to w końcu przestanie padać, Janusz, zara przestanie. I widzisz, przestało, no kurwa widzę, fajnie się błyszczy. O Boże kochany, tak ładnie teraz wygląda umyty, normalnie zajebioza. Dzięki, Janusz, za współpracę do umycia BMW, proszę bardzo. Ale ładnie się błyszczy naprawdę, popieram, Maciek. Dziękuję za obejrzenie 10. odcinka z serialu Poloneziarz i Beemiarz. Mam nadzieję, że się podobało i życzę miłej niedzieli. Pozdrawiam. Studio Universal Studios Maćka i Janusz. Opracowanie dialogów za pomocą programu Iwona i za nałożenie 18+ na 9. odcinek postanowiłem zmniejszyć ilość wyrazów 18+, także ja nie przedłużam i do zobaczenia na następnej premierze.